Cześć Wam, z tej strony Rafał Baran, szukając przygody kropka p l. Dzisiaj zapraszam Was na nowy odcinek. Jesteśmy w Walencji, pokażę Wam, co się u nas zmieniło na działce. Zaczynamy. A więc tak, słuchajcie, jest sobota. E, przyjechaliśmy tutaj już tak naprawdę parę godzin temu, ale padał deszcz. Teraz dopiero słońce wyszło, więc tak naprawdę jestem w stanie dopiero zacząć coś nagrywać dla Was. Przyjechaliśmy tutaj, bo y, dogadaliśmy się z paroma osobami, że one posprzątają dla nas działkę. I to też była taka dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ to nie tak do końca, że zatrudniliśmy pracownika, tylko jedno z naszych znajomych powiedziała, że ma syna i że on chce po prostu sobie troszkę tam kasy dorobić. Więc jak najbardziej się zgodziliśmy na to, że po prostu on może wykonywać takie czynności, a teraz akurat ma wolne od szkoły, więc chce sobie coś tam, jakąś ekstra kasę zrobić. Nie dziwię się, bo sam byłem młody i sam też chciałem sobie właśnie w wakacje czy w okresie wolnym, weekendami jakąś kasę sobie dorobić, żeby mieć dla siebie. Więc zgodziliśmy się od razu, co prawda nawet nie planowaliśmy tego, żeby sprzątać tą działkę teraz, ale pomyśleliśmy, że to będzie dobra okazja, żeby on sobie coś tam, jakąś właśnie ekstra pieniądze dostał. I więc przy, przyjechała cała rodzina, okazuje się, że nawet brat Christine też nam pomaga przy tym, więc coś tutaj się dzieje i zaraz wam pokażę, jak to teraz wygląda. Tak jak już wcześniej widzieliście na filmikach, zrobiliśmy ogrodzenie, które jest tutaj. Co prawda to nie jest cała nasza działka, na razie ogrodzenie jest tylko i wyłącznie od strony i tam jeszcze od drugiej strony. Ale tutaj mniej więcej nasza działka jest i sprzątamy ten, można powiedzieć, początek naszej działki. Chcemy te wszystkie drzewa takie całkowicie bezsensowne powycinać, które niczego nie przynoszą. A, robią tylko i wyłącznie cień, ale on akurat nie jest potrzebny do niczego, bo tutaj w przyszłości będzie jakiś podjazd albo coś innego. Tak jak widzicie, tutaj też stoi to nowe ogrodzenie tymczasowe, a tam za tym jest następne ogrodzenie, takie bardzo stare, w zasadzie całkowicie zniszczone. I też chcemy, żeby to ogrodzenie zniknęło. Tam za tym ogrodzeniem jest góra kamieni, którą też trzeba, którą też trzeba usunąć i w ogóle to stare ogrodzenie wyciągnąć. Także więc te wszystkie tutaj takie mniejsze drzewka tam co były, tak jak to, to, tamto, to wycinają. Te drzewa tak naprawdę to nie są żadne drzewa owocowe, oni do, one do niczego nie są potrzebne. Ja tak jak mówię, to jest akurat na całym środku naszego wjazdu, więc chcemy, żeby po prostu to było wysprzątane. Skoro jesteśmy przy tego typu kwestiach, jak właśnie sprzątanie działki, no to słuchajcie, tutaj sprzątanie działki <laughs> jest bardzo trudne, bo jak pewnie zdajecie sobie sprawę, w Walencji, czy nawet w ogóle w takim kraju praktycznie tropikalnym, e, trawa i w ogóle wszystko rośnie naprawdę bardzo, bardzo szybko. Bo nie ma tutaj sezonu zimowego, jest tylko i wyłącznie słonecznie cały rok, albo jest sezon deszczowy, co też jeszcze szybciej to wszystko rośnie, bo w sezonie suchym przynajmniej ta trawa nie rośnie tak szybko, w sezonie deszczowym ona rośnie trzy razy szybciej. Więc to jest zawsze problem. E, ale dla nas największym problemem jest to, słuchajcie, że na tej działce na przykład jest bardzo dużo jeszcze kamieni, takich chyba wulkanicznych z tego co mi się wydaje.
Tak jak na przykład, o, zobaczcie tutaj, tutaj i tak dalej. No większość tych kamieni jest poukładanych akurat jakby przy drzewkach, nie, tak jakby linie są porobione, więc to jest akurat spoko, ale też chcemy, żeby właśnie, tak jak widzicie, to zostało, można powiedzieć, wysprzątane. Zrobi się więcej światła tutaj i będziemy mogli po prostu tą wtedy już ziemię bardziej podrównać, wysprzątać i tak dalej. A tutaj, słuchajcie, są moje trzy cytryny, które przywiozłem od nas z tarasu ostatnio. Jeszcze ich nie przesadziliśmy, ale pewnie jak wysprzątamy tą działkę, no to znajdziemy jakieś miejsce na nie, żeby je posadzić, no bo one w tych donicach już się, już się trochę męczą. Tak jak widzicie, sporo urosły. A fajnie by było mieć jakieś tutaj cytrynki. Zobaczymy co oczywiście, czy, czy, czy one będą owocowały, czy nie, ale, no ale to jest jakaś kwestia czasu już pewnie kilku lat następnych. Może się okazać, że coś będzie z tego. I teraz słuchajcie, jeszcze jedna kwestia, którą chciałem poruszyć, bo <laughs> kiedyś już jak dowiedzieliśmy się, że mamy tą działkę, Christine ma tą działkę, no ja, jako, ja i mąż też mam tą działkę, można tak powiedzieć, ale nie jestem w papierach. Chcieliśmy tą działkę na samym początku już wysprzątać i to tak porządnie. Chcieliśmy po prostu znaleźć kogoś, kto będzie tu przychodził praktycznie codziennie przez dwa tygodnie i po prostu będzie sobie zarabiał jakieś tam dodatkowe pieniądze i będzie to po prostu sprzątał, nie? I właśnie wyrównywał i wszystko tak po kolei robił. No i słuchajcie, <laughs> pomimo tego, że jest takie duże bezrobocie na Filipinach, to naprawdę ciężko znaleźć osobę, która by to zrobiła. Ale dlaczego? Bo większość tych osób, która by chciała to zrobić, to od razu widzi mnie jako białego człowieka, który zapłaci trzy razy więcej. Więc mieliśmy już tu kilkukrotnie taką sytuację, że na przykład jakiś koleś przyjeżdżał i mówi do mojej żony, oczywiście po Wisaja, bo oni mało angielski znają, że tak, że słyszał, że, że mamy jakąś robotę i że coś chcemy, żeby wysprzątał. I ja mówię, że tak, tak. Christine mówi, że tak, oczywiście, robimy to, robimy. Pyta się go, no to ile chcesz? A mówi, że no nie wiem. No to jak możemy go zatrudnić, jak on tak naprawdę nie wie, <laughs> ile on chce? Dlaczego oni tak zawsze mówią? Bo chodzi o to, że biały człowiek nie zna wartości pracy takiej właśnie, można powiedzieć, w ogrodzie. I ta wartość tych pieniędzy jest naprawdę, słuchajcie, bardzo niska, bo to jest dwieście, podejrzewam, że maksymalnie trzysta peso za dzień roboty. Więc oni myślą, że jeżeli biały zaproponuje cenę, no to ona będzie trzy razy wyższa, więc od razu się zgodzi, super, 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 no i będzie miał łatwą robotę, bo i tak pewnie przez pół dnia będzie się obijał i zarobi sobie dodatkową dużą kasę. No niestety u nas to tak nie ma, bo to, jak pewnie wiecie, w tego typu związkach Christine nie to, że decyduje, ale ona prowadzi negocjacje, więc ja nigdy się tego nie boję, no bo wiem, że nie zostaniemy oszukani. No chyba że ja coś tam załatwiam, to wtedy Ja się nie czuję oszukany, ale Christine mi mówi, że nie no, za dużo zapłaciłeś. Także w tym wypadku tutaj też była podobna sytuacja, nie zatrudniliśmy nikogo wcześniej, a dopiero teraz nadarzyła się ta okazja, że akurat ktoś chciał sobie tam dorobić jakieś pieniądze w dniach wolnych od pracy, więc nam to idealnie pasowało i też tak się zgodziliśmy. Co prawda nawet nie wiemy, ile będziemy płacić, ale, ale to już, tak jak mówię, to już jest akurat w tym wypadku to jest drugorzędna sprawa, ponieważ zależy nam na tym, żeby właśnie tutaj też młoda osoba sobie mogła przynajmniej jakieś tam właśnie wakacyjne pieniądze zarobić i żeby była szczęśliwa, żeby miała na jakieś swoje tam pierdoły do kupienia. A tutaj sobie zobaczcie, na końcu naszej działki, no w zasadzie to jest też teren Christine po części. Brat Christine zrobił sobie taki wielki kurnik, gdzie właśnie odgrodził sobie te swoje zwierzątka i one mogą wolnie, wolno latać. Tam jest świniarnia na samym końcu. E, tutaj, jak widzicie, Jezus, nawet nie wiem co to jest, ale wygląda bardzo brzydko. E, jakieś kozy, chyba z cztery czy pięć. Tutaj jakaś świnia też gdzieś tam leży. A, mogę wam pokazać, jakaś wielka. Oj, cicho. No, zrobiła sobie bagienko. Także wszystko tutaj widzicie na tym takim małym kawałku tam ogrodzonym. Ten kawałek jest akurat taki spadzisty, więc tutaj za bardzo nie było co zrobić. Co prawda, tak jak mówię, to jest też część Christine, więc jeżeli po prostu my zaczniemy tutaj jakąś budowę, czy będziemy chcieli dewelopować ten, jakoś zrobić coś tutaj z tym, z tym, z tym kawałkiem, no to on oczywiście to zlikwiduje, bo taka jest umowa, ale na razie niech sobie z tego korzysta, żeby miał też jakieś dodatkowe swoje zwierzątka i tak dalej. A tutaj, tak jak widzicie, kalamansi. Słuchajcie, kalamansi w tym roku jest od groma. Czyli ta filipińska lemonka. A, jak ktoś jeszcze nie wie, ktoś to nie ogląda tego kanału albo dopiero zaczyna, to jest filipińska lemonka. Bardzo kwaśna. Coś takiego jak taka lemonka europejska, ale ona jest dwa razy mniejsza. I jak widzicie, ona jest praktycznie na całej naszej działce. No z tych drzew jest chyba z dziesięć dwanaście. I słuchajcie, naprawdę no aż ciężko to zbierać, bo praktycznie, praktycznie co kilka dni można przyjeżdżać i kolekcjonować to. Ja tutaj mówiłem rodzinie Christine, żeby to zbierała, żeby to w ogóle sprzedawali później, bo chyba kilogram takiej kalamansi jest warty około stu peso, czyli osiem złotych. Co nie jest małe pieniądze. I ja na przykład za każdym razem jak tu przyjeżdżamy, to właśnie zbieram te kalamansi, później po to, żeby, żeby nawet dać znajomym, po prostu jak gdzieś jedziemy, to tam po kilogramie, bo to tak jak mówię, to każdy tego używa, nawet żeby sobie wcisnąć parę takich do, do wody, żeby mieć więcej witaminy C, czy na przykład, słuchajcie, rum z kolą i z taką kalamansi wciśniętą całkowicie zmienia smak tego taniego rumu i dużo lepiej to smakuje. Sprawdzone przez dużo osób. Pokaż mi swoje budki. Uśmiechnij się, kochanie. Ej, schowaj język. Pokaż, jakie masz deszczówki.
Luyaw-luyaw ang bata.
Uh-oh. Uh-oh.
Deszczówki swoje, no.
One,
Wow.
three, bang!
Wow.
Don't go there, Ami.
Rzucasz kamieniami w kurczaki, co? Nowa zabawa. <laughs> Gdzie ten, gdzie ten kurczak ci ucieka? Brawo! Piątka! High five! O, skoro jesteśmy jeszcze tutaj na działce u Krystyny brata, kawałek od naszej działki, to chciałbym wam pokazać, jak sobie posprzątał. To też o tym kiedyś mówiłem kilka razy. Zobaczcie, to jest działka, która jest naprawdę już wysprzątana. Pozostawiane tylko i wyłącznie te rzeczy, które, które on chce. Czyli na przykład tutaj, słuchajcie, to też jest bardzo fajne. Zobaczcie sobie na to, to jest taka cukinia filipińska. Tutaj rośnie już taka jedna mała, a tutaj już jest taka duża. I co też jest ciekawostką, zobaczcie, to, to on to obkrył, żeby ym, owady na tym nie siadały i żeby pewnie nic z tego nie jadło, albo też od słońca ochronił, e, liściem e, z bananowca. Więc to nie jest tak, że to rośnie naokoło tego, tylko one rosną same. I tutaj już jest praktycznie gotowa taka cukinia do jedzenia. One są całkiem smaczne. Bardzo popularne zresztą na Filipinach. O, a tutaj mamy jeszcze jedną. Jeszcze, jeszcze jedną taką. Tutaj też rośnie, zobaczcie. No, a tutaj na przykład bananowce już. Też mu bardzo ładnie wyrosły. I słuchajcie, ja pamiętam, że on sadził te bananowce, kurde, no nie wiem, z pół roku temu, może więcej. I zobaczcie, cała kieść bananów. To waży, no nie wiem, z pięć kilo na pewno. Tutaj kolejna. Więc naprawdę to mu się przyjęło bardzo szybko. I naprawdę ładnie sobie tutaj zrobił. Tutaj to też jest taki jakby chyba... Mm, on tutaj, zobaczcie, zbiera te, e, zbiera te e, skorupy po kokosach, bo to jak wam mówiłem, jak one wyschną, to to jest idealny materiał, żeby na tym gotować w tej tak zwanej brudnej kuchni. Bo to się bardzo fajnie pali, to jest za darmo i to się długo pali. I daje też odpowiednie ciepło, więc to jest taki najlepszy taki, można powiedzieć, materiał, żeby właśnie w takiej kuchni palić. I za darmo. Co powtarzam się znowu. A jeszcze nie zauważyłem, słuchajcie, jednej rzeczy, co też pewnie was zainteresuje. Tutaj jest papaja filipińska. Zobaczcie, o, nie wiem, czy będzie widać akurat tak pod światło trochę, ale No po prostu ogrom. I te papaje też bardzo szybko rosną, bardzo dobrze zawsze owocują. I na Filipinach to jest normalne, bardzo często się je tutaj na Filipinach też. Jeżeli ktoś uwielbia taką papaję, to słuchajcie, można ją jeść na dwa sposoby. Jak jest taka dojrzała, no to się już ją łyżką je, jest bardzo słodka, czerwona w środku, super, naprawdę. Albo jak jest niedojrzała, to się ją kroi na kawałki, obiera się ze skóry i wtedy się ją jako warzywo tak naprawdę je. Czyli można się ją podsmażyć normalnie na patelni z innymi warzywami. Ja to bardzo często gotowałem, hmm, smażyłem, jak byłem na Siquijorze, bo tych papai u nas rosło w ogrodzie tam multum, więc mogłem sobie iść rano zerwać, taką jeszcze niedojrzałą i normalnie ją pokroić. Pff, super jedzenie, naprawdę i bardzo zdrowe oczywiście. I słuchajcie, też jeszcze jedna rzecz, bo pewnie zastanawiacie się, czy na przykład tego typu warzywa, jak oni tutaj hodują, czy oni to jakoś pryskają, czy oni to coś w ogóle dają jakieś, um, jakieś dodatki do tego, żeby to rosło szybciej, czy żeby to po prostu rosło tak pięknie i obficie. Nie, nie, oni tutaj nie dodają niczego. Wiem to na sto procent, bo po prostu y, takie dodatki pryskacze są drogie na Filipinach, im się to po prostu nie opłaca. Oni wolą sobie na przykład dziesięć takich drzewek zasadzić i przeważnie i tak to wszystko rośnie w Walencji. Zresztą pamiętajcie, my jesteśmy troszeczkę wyżej w górach, więc tutaj ten deszcz pada praktycznie codziennie przez chwilę, ale to nawet wilgotność powietrza jest wyższa, gleba jest lepsza, bo jest daleko od morza, więc ej, Emilia, nie, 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 oj, wujkowi byś zniszczyła, co? Ach, dobra, ja wracam do zabawy z Emilią i za chwilę znowu coś wam nagram. Słuchajcie, jest dokładnie godzina dwunasta. Ja w tym momencie dostałem wydelegowany, żeby pojechać kupić lunch, ale to nie będzie taki typowy lunch, to będzie filipiński lunch, bo tutaj musimy wyżywić w sumie chyba z sześć osób, no. Więc y, pojedziemy, słuchajcie, do... Pojedziemy, słuchajcie, do y, naszej cioci, tam do restauracji. Ja wam kiedyś to pokazywałem, jak ona wygląda, taka kafeteria. I tam wezmę na wynos już gotowe potrawy, które są bardzo tanie, więc zaraz wam pokażę, jak to tam, o, jak to tam wygląda. Restauracja cioci znajduje się kilka kilometrów od naszej działki, dokładnie w centrum Walencji. Tak jak widzicie na tych obrazkach, wszystkie potrawy już są przygotowane, wystarczy tylko po prostu wybrać. Jeżeli bierze się je na wynos, to one są przeważnie pakowane w worki foliowe, no bo tak jest po prostu najtaniej. Tego typu restauracje są naprawdę bardzo popularne na Filipinach. W zasadzie co kawałek możecie jakąś taką znaleźć. Oczywiście różnią się tym pod względem tego, ile jest potraw dostępnych. Czasami są nawet dwie albo trzy potrawy tylko dostępne, w większych jest nawet dziesięć, dwadzieścia albo trzydzieści. To jest naprawdę bardzo popularne na Filipinach i wszyscy Filipińczycy właśnie tak jedzą. Ja wziąłem kilka różnych potraw w różnych ilościach, ale to za chwilkę zobaczycie na filmiku. A tutaj, jak widzicie, właśnie wracam na naszą działkę. Niestety droga dojazdowa nie jest jeszcze dalej gotowa, ale przynajmniej jakoś się da dojechać. Kiedyś też wam pokazywałem w filmikach, jak to mniej więcej tutaj wygląda.
No i to jest, powiem wam szczerze, że takie trochę przypomina mi się taka jazda w Rumunii, jak kiedyś byłem na, <laughs> na takim wyjeździe offroadowym. No to mniej więcej to tak samo wyglądało, tylko że wtedy mieliśmy typowe auta terenowe i to była zabawa. A teraz to jest moje normalne życie i niestety tak muszę czasami dojeżdżać do działki naszej. A teraz będzie cały, zobaczcie, zjazd w dół. Pewnie osobówką też bym tutaj na siłę dojechał, ale cieszę się, że naprawdę, że mamy auto, które jest troszeczkę wyższe, bo przynajmniej o nic nie haczę. I napęd też nie jest cztery na cztery, ale jak widzicie jest wystarczający. Pomimo tego, że jest mokro, daje radę. Dobra, ja już jestem u nas. Wysiadam i zaraz wam pokażę, co kupiliśmy do jedzenia. E, dwa chop suey. To są dwie porcje chop suey. To są cztery porcje jakiegoś mięsa mielonego z warzywami w sosie. To jest w mleku kokosowym warzywa tak samo. I to są cztery porcje też mięsa, chyba porka z warzywami, w jakimiś tam innymi pierdołami. No i dziesięć ryży. Także słuchajcie, i teraz tak. Pewnie was ciekawi, ile za to wszystko zapłaciłem. To jest jedzenie filipińskie w typowej takiej kantynie filipińskiej. Po pierwsze, to jest kantyna naszej cioci, więc wiemy, jak ona gotuje. I ona gotuje zawsze ze świeżych produktów, bez żadnych dodatków różnych dziwnych, bez żadnych jakichś chemii, bez innych dodatków takich, które by na przykład, które byśmy nie dodali. Gotuje też to, co jest naprawdę bardzo ważne, naprawdę na tej wodzie, która była mm, kupowana w tych baniakach, a to nie jest kranówka jakaś z Walencji czy cokolwiek innego, więc to wszystko jest sprawdzone. To wiemy, bo ta ciocia z nami mieszka, to jest taka druga ciocia, co z nami mieszka i, i naprawdę ufamy jej w stu procentach i tam zawsze jemy. Zresztą tam bardzo często gości też, słuchajcie, zapraszam, którzy odwiedzają mnie tutaj w Dumaguete, bo jak jesteśmy gdzieś w Walencji, a oni chcą na przykład poczuć właśnie klimatu filipińskiego, no to ta restauracja jest idealnym przykładem na to. I teraz tak, ile za to wszystko zapłaciłem? Słuchajcie, całość za to wszystko to było czterysta dziewięćdziesiąt peso. Tutaj widzicie, ile to jest dokładnie, ale to tak będę strzelał, to jest około czterdzieści złotych. I teraz tak, z tego no zje przynajmniej sześć siedem osób. Tym się naje. I to wam gwarantuję, bo naprawdę te porcje są duże. Ja na przykład, gdybym tam poszedł do tej restauracji, zamówił sobie coś tylko dla siebie, to wziąłbym jeden ryż, jedną porcję ryżu, która kosztuje pewnie z dziesięć peso. Wziąłbym jakąś jedną porcję mięsa, która kosztuje dwadzieścia peso i pewnie jakieś warzywa do tego, które też kosztują dwadzieścia peso. Więc w sumie za pięćdziesiąt peso mógłbym się naprawdę najeść i to by było wystarczająco dla mnie na pewno na obiad jako danie. Jedynym minusem oczywiście tej wszystkich zawsze filipińskich restauracji jest to, że te jedzenia są na zimno. Nie wiem, dlaczego Filipińczycy tak się przyzwyczaili do tego, że zawsze na zimno jedzą.
Ach, no co zrobić, nie? Nie ma jak tego podgrzewać. Co prawda, te, to, słuchajcie, tutaj nie jest taka temperatura jak w Europie, nie? Że jest dziesięć stopni, tylko tutaj zawsze jest te trzydzieści stopni, więc tak to wygląda. O, Emilia znowu do mnie leci. Idziemy ścigać kurczaki, więc ja teraz kończę i widzimy się pewnie za chwilkę. Emi, no dobra. Dajesz, atakuj. Atakuj! No. Where's chicken? O, dobra, już jednak atak skończony. A słuchajcie, a teraz nadeszły mega czarne chmury, więc zaraz zacznie naprawdę padać. O, już w tym momencie zaczyna padać. Dobra, idziemy się chować, bo zaczyna padać. Widzimy się później.
Ikaw na lang may init oh.
Zobaczcie, tutaj jest papaja, o której wam mówiłem. Taka dojrzała, mega świeża, bardzo słodka i rewelacja. Pewnie zjem sobie później. A to jest mój talerz, to co sobie przygotowałem. Czyli dwa rodzaje mięsa, warzywka, ryż. I to jeszcze polałem, zmieszałem to mm, te ostre chili z sosem sojowym i to przelałem tym, bo lubię bardzo ostre jedzenie i to mi dużo lepiej smakuje. No bo filipińskie jedzenie zawsze, słuchajcie, jest takie niedoprawione moim zdaniem, ale to dużo osób tak twierdziło. O, a teraz zaczęło naprawdę, słuchajcie, padać i pewnie będzie padało hm, długo. Jest godzina dwunasta trzydzieści, południe, a się zrobiło aż tak ciemno. Masakra. Zaraz wam pokażę, ale zjem pierwsze. Tak jak pewnie widzicie teraz, rozpadało się już na maksa, więc zdecydowaliśmy, że już dalej dzisiaj nie będziemy dzisiaj robić, bo, bo to po prostu nie ma sensu. Tak już są ciemne chmury teraz wszędzie, że to najprawdopodobniej tak będzie padało już do wieczora, albo przynajmniej będzie siąpiło. A jeżeli nawet przestanie padać, no to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że za chwilę znowu zacznie padać ponownie, więc za chwilkę się pewnie zbieramy do domu i będziemy kończyć na dzisiaj, na dzisiaj tą robotę. Mamy w planach jeszcze, jutro jest niedziela, możliwe, że właśnie tutaj jutro rano przyjedziemy i będziemy to dalej kontynuować. No bo tak jak mówię, no, <laughs> w deszczu takim to akurat nie ma sensu. I ten deszcz już jest naprawdę na tyle, na tyle silny, że no, no nawet nie ma jak wyjść za bardzo. Tak więc słuchajcie, ja już kończę ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie do końca. Dziękuję za wasze komentarze. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę zostawcie je w komentarzach. Bardzo chętnie na nie odpowiem, tak jak zawsze. Dziękuję też wszystkim naszym patronom, tym, którzy wspierają ten kanał, to bo dzięki wam właśnie ten kanał powstaje. Tutaj jest jeszcze jedna akcja, że jeżeli macie ochotę mi postawić wirtualną kawę, to link macie w pierwszym komentarzu tego filmiku albo w opisie tego filmiku. No i jeszcze raz dziękuję wam. Widzimy się w kolejnym odcinku pewnie za kilka dni. Pa!